Tom Holownik. Co się stało, Frank? Czy jest jakiś problem? Zadzwońmy po Toma Holownika. On na pewno ci pomoże. Tom, twój przyjaciel Frank jest w tarapatach. Musisz mu koniecznie pomóc. O, nie ma go tu. Może jest tam? Tom, zobacz, znaleźliśmy go. Musimy mu koniecznie pomóc, bo nasze miasto nie będzie chronione przed pożarami. Hej, Frank! Jesteś już uratowany. Tom zaraz ci pomoże. Świetnie, jedźmy teraz do garażu. Okej, Tom, gotowy na naprawę? Zaczynajmy więc. Najpierw wymienimy przedni zderzak. Jest już do niczego. Wow, wygląda świetnie, Frank. Co teraz, Tom? Jasna sprawa. Teraz trzeba zmienić koła. Potrzebujemy ich aż 6. Więc, który zestaw kół weźmiemy? Oczywiście wszystkie, bo potrzeba nam ich 6. Świetnie, Tom! O nie, on ma dziurę w zbiorniku. Musimy to szybko naprawić, Tom.
Wow, Tom, co to jest? Zamierzasz naprawić dziurę tą spawarką? To niesamowite, Tom. Tak? Czy masz coś jeszcze dla nas? Wow, Tom! Nowa drabina? Wygląda super! Frank, wyglądasz świetnie. Tom, czy jest jeszcze coś, co możemy naprawić u Franka? Jasne, on potrzebuje nowe światła. Świetnie! Do zobaczenia następnym razem, Frank. Tom, brawo! Znowu wykonałeś świetną robotę. Do zobaczenia wkrótce! Pamiętajcie, żeby zasubskrybować. Hej, mała Piklo, a dokąd się tak spieszysz? Mała Pikla mówi, że dzisiaj jest pierwszy dzień szkoły i nie chce się spóźnić. Mała Piklo, uważaj! O nie! O, zobaczcie, tam jedzie Tom i mały Tom. Głowa do góry, mała Piklo. Tom mówi, że cię naprawi. Od czego zaczniemy naprawę, Tom?
Wow! Zderzak małej Pikli wygląda zupełnie jak nowy. I co teraz, Tom? Powinniśmy wymienić jej światło? Haha, wygląda na to, że mały Tom chce pomóc. Ostrożnie, mały Tomie. Wygląda jak nówka. Jesteś już prawie gotowa, mała Piklo. O, o. Mały Tomie, czy ty przed chwilą uderzyłeś w tamtą półkę? W takim razie musisz to posprzątać. Ten środek sprawi, że te rysy zaraz znikną. Wow, wyglądasz fenomenalnie! Dobra robota, Tom. I ty też, mały Tomie. Pa, moi przyjaciele, pa, Piklo. Miłego dnia w szkole. Do zobaczenia następnym razem.
Cześć, Marley Monster Trucku. Jak się dzisiaj miewasz? A niech mnie. Nie wiedziałem, że jesteś taki silny. Wow! Ale dałeś popis. O nie, Marley! Zeszło ci powietrze z opony. Kurczę blade, chyba będziesz potrzebował pomocy. Tom Holownik na pewno będzie w stanie ci pomóc. Poczekaj tu, a ja go zawiadomię. Hej, Tom! Posłuchaj, Marley Monster Truck ma kłopoty. Bardzo potrzebuje twojej pomocy. Przyjedziesz? Wspaniale, Tom. Zatem ruszajmy i znajdźmy Marleya. Spójrz tam, oto Marley. Cały czas na nas czeka. Hej, Marley, zobacz, kogo przyprowadziłem. Teraz będziesz w bezpiecznych rękach, także nic się nie martw. Do dzieła! Nie jest zbyt lekki, co nie, Tom? Ruszajmy do naszego garażu. Jesteś gotowy, Marley? Gotowy, Tom? Dobrze, a więc od czego zaczniemy? Okej, najpierw wymienimy przebitą oponę Marleya. Co my tu mamy? To musi być te koło, bez dwóch zdań. No to do dzieła. Czas wymienić te spompowane koło. Wspaniała robota, Tom. Ostrożnie, Marley. Teraz jesteś gotowy na każde wyzwanie. Czy coś jeszcze, Tom? Hej, Marley, czy możesz otworzyć drzwi? Tom chce rzucić okiem na twoją kabinę. O nie! Zobacz, Tom, drzwi Marleya są zablokowane.
I co teraz zrobimy? Chwilka, niech zgadnę. Wymienimy całe drzwi? Idealnie! Czas na naprawę! Marley, sprawdź je teraz. Wspaniale! Nowe drzwi chodzą elegancko. Tom, spójrz na zderzak. Ma wgniecenie. Tak, wymieńmy go. Który kolor będzie pasował do Marleya? Czerwony? Nie? Okej, może czarny? Świetny wybór, Tom. Wow, Tom, świetna robota! Marley wygląda fenomenalnie z tym nowym zderzakiem. Czy coś jeszcze, Tom? Te rury wydechowe wyglądają na dość stare. Może by je wymienić. Tylko spójrz, jak gigantycznie wygląda ten wydech. Jestem pod wrażeniem, Marley. Czy coś jeszcze, Tom? A może namalujemy mu gorące płomienie na bokach? Fantastycznie! Marley wygląda teraz jak super gwiazda. Co myślisz, Marley? Czas ruszać po przygodę. Baw się dobrze. Pa, pa! Pa, Tom. Do zobaczenia później. Tom, holownik. Hej, Tao, czy wszystko w porządku? Czekasz na bardzo ważną przesyłkę? Czy Piotr Listonosz jeszcze ci nie odwiedził? Sądzisz, że powinniśmy go poszukać, Tao? O nie, wygląda na to, że Piotr zaspał.
Hej, Piotrze, czy wszystko w porządku? Mówisz, że jesteś uszkodzony? Lepiej szybko powiadommy Toma Holownika. Dzień dobry, Tom. Cześć, mały Tomie. Przepraszamy, że przerywamy wam śniadanie, ale listonosz Piotr potrzebuje waszej pomocy. Cieszysz się, że będziesz mógł pomóc swojemu tacie, mały Tomie? Tuk Tuk Tao próbował tylko obudzić Piotra, ale ten się przestraszył i odjechał ze swoją maską wciąż na oczach. Czy możecie mu pomóc? Dobrze, zabierzmy cię do garażu Toma. Tom, czy już widzisz, co jest nie tak? Ty wiesz, co jest nie tak, mały Tomie? Co to takiego? Na pewno poczujesz się lepiej, Piotrze. Wygląda na to, że ten wypadek uszkodził twoje koła. Czy one są dobrego rozmiaru, Tom?
Świetna robota, mały Tomie. To wygląda idealnie. Mały Tom ma dla ciebie niespodziankę, Piotrze. To świetny pomysł. Dzięki temu budzikowi już nigdy więcej nie zaśpisz i nie będziesz spóźniony do pracy, prawda? Dziękujemy ci za twoją pomoc, Tom. Tobie też, mały Tomie. Bez ciebie na pewno byśmy nie zdołali naprawić Piotra. Cześć, Tao. Piotr Listonosz ma coś dla ciebie. Nie ma za co, Tao. I nie martw się tym incydentem. Peter już się czuje znacznie lepiej. Do zobaczenia następnym razem, Peter.